Cześć, witam serdecznie, z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek, a to już mój kolejny film. Kochani, już nie jestem na Mazurach, już jestem w domu nad jednym z moich okolicznych jeziorek, gdzie nęcę sobie miejscówkę, także będzie się niebawem działo. No ale nagrywam ten wstęp nie dlatego, aby tutaj przedstawić Wam wędkowanie, tylko dlatego, że zostało mi całkiem sporo materiału z wypadu na Mazury, więc postanowiłem, że nie będę po prostu męczył Was już każdym oddzielnym wędkowaniem, które tam się odbyło, tylko połączę najciekawsze sceny w jedną całość, zmontuję jeden film i Wy sobie to obejrzycie i ocenicie. Także gorąco zachęcam Was do subskrybowania, komentowania, śledzenia mojego kanału, a tymczasem oglądajcie. No i mamy wschód słońca nad wyspą. Witam serdecznie, z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek. Dochodzi godzina czwarta rano, jestem nad jeziorem. Rozpoczynam trzeci dzień zasiadki. Przypłynąłem w swoje standardowe miejsce podnęcone na lina, no i będę próbował łowić. Problem polega na tym, że dzisiaj nadawane są opady deszczu, tak już od godziny szóstej, więc ile będę mógł, tyle będę łowił, a Was gorąco zachęcam do subskrybowania, śledzenia kanału, komentowania i przede wszystkim do oglądania do końca. Coś niesamowitego. Poranek nad jeziorem, oczkująca drobnica, wszędzie rybki, wszędzie życie. Coś niesamowitego. Po prostu tylko wstać i łowić ryby. Trochę się zamyśliłem, ale jest linek. Nie za duży, ale jest. Oto taki piękny, zielony linek prosto z mazurskiego jeziora. No i mamy rybkę. Niestety mały leszczyk, chlapak, a myślałem, że może jakaś większa wzdręga. Albo chociaż jakiś mały linek. No i niestety przyszła burza, pada deszczyk, więc musiałem przerwać to wędkowanie. Wróciłem sobie na brzeg. Witam serdecznie, z tej strony Mateusz Cichocki, a to już jest kolejny dzień? Nie, to nie jest kolejny dzień. Po prostu z rana wędkowanie przerwała mi burza, no i przyjechałem teraz tutaj łódeczką sobie wieczorem dokończyć to, co zostało z rana przerwane. Tak, tutaj z jednej strony mam ustawiony Zestaw na lina, spławiczek, jakieś tam robaczki, trochę ziarna podnęcone. A tutaj w oddali, nie wiem czy to będzie widać, jest bombka na szczupaka, czyli tak jak ze starych dawnych czasów. Ładny. A miało dzisiaj już nie być linów, bo się skupiłem na tej bombie, na tym żywcu, a tu proszę bardzo, całkiem przyjemny lin. No i kolejny raz jestem na rybach. Minęło chyba pięć dni, odkąd przyjechałem. Kilka linów złowiłem, ale pogoda cały czas jest taka, jaka jest. Ciężko cokolwiek wypracować. Nęcę sobie trzy miejscówki. Na razie tylko jedno obławiałem. I myślę, że te nęcone miejscówki dopiero w następnym tygodniu odwiedzę. No ale sami widzicie, no, jezioro jest piękne, tylko tyle, że pogoda trochę nie za bardzo. No nic, płynę w jeszcze te jedno miejsce i zobaczymy, co się wydarzy. Nie lin, ale chlapaczek. Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek, a to już mój kolejny film. Wczorajszego filmu nie dokończyłem, bo zbyt wiele się nie działo, złowiłem tylko jakiegoś małego leszcza chlapaka, kilka wzdręg, małych płotek, no i po prostu jakoś nie miałem weny do nagrywania, bo było późne popołudnie, byłem zmęczony po całym dniu, niewyspany i tak dalej. A dzisiaj już się trochę wyspałem, wstałem o trzeciej, jest trzecia trzydzieści, znajduję się na miejscówce, która jeszcze nie była obławiana, ale była już za to nęcona i zobaczymy, co się wydarzy. Z głosem moim jest chyba trochę lepiej, chrypa schodzi, no ale trzeba przyznać, że miejscóweczka wygląda obłędnie. Warto, warto wstawać o tej trzeciej, płynąć nad wodę i łowić ryby w takiej oto scenerii. Jest pierwszy lin. Trzeba uważać w tych grążelach, ale ładny. Czyli, że jednak są koledzy. Jest.
Mgiełka, jak widać, nad jeziorem jest czaderska. Ale ten linek też niczego sobie. To są właśnie Mazury, takie liny. Oczywiście są w Polsce youtuberzy, którzy łowią na Mazurach płotki i szczupaki. Ale ja tu przyjeżdżam po nie. Niesamowity ten klangor żurawi. A na co łowię? Łowię na taką oto kanapkę. No jest tutaj kukurydza, ziarnko pęczaku, kilka robaków i myślę, że haczyk w rozmiarze zero dziesięć. Jest i drugi. Samczyk tym razem. Ładnie. Jest i drugi. Przepiękny lin. Naprawdę, coś niesamowitego. Ten to samczyk, bo bardziej pomarańczowy grzbiecik. No nic, łowimy dalej. Zarzucam wędkę. Chrypka jeszcze trochę jest, boli gardło od tego łowienia w deszczu, ale jak widać buzia się cieszy. Także warto było wstawać i moczyć się i nęcić. No i czym nęcić takie ryby? Jeżeli chodzi o nęcenie na grubo, no to wiadomo, sypiemy cały czas przez trzy cztery dni grube ziarno w daną miejscówkę, która została wcześniej wyczyszczona. Ale w momencie, kiedy wybieramy się na ryby, kiedy chcemy tego dnia połowić liny, to wtedy nęcimy takim oto trochę cieńszym ziarnem. Tutaj jest pęczak, kukurydza, kilka ziarenek bobu i grochu też jest, ale po prostu mało, żeby te ryby szybko się nie przejadały. Na początek wędkowania rzucam mniej więcej taką łyżkę, maks dwie takie łyżki w dane nęcone miejsce. Gdy weźmie ryba, gdy zrobi trochę spustoszenia, wtedy podnęcam taką ilością pęczaku albo kukurydzy. Nie przenęcam łowiska, delikatnie sypię w miejsce gdzieś za grążelem, gdzieś za jakąś roślinnością i czekam na brania. Kurwa mać. Ale był. Aj, zerwał się haczyk jeszcze w dodatku. Albo lina. Mała aktualizacja. Około czwartej złowiłem te dwa liny. Później jeden mi się zerwał, tak jak było widać na filmie. No a teraz cisza. No jest przed siódmą i jest totalna cisza, chociaż pan tam na sąsiedniej łódce złowił właśnie jednego chyba lina. Tyle, że on łowi na rosówki.
Wcześniej też jednego złowił, więc ja mam dwa, on ma dwa i jest podobnie. No i niestety, kochani, przychodzi taki moment, że trzeba zakończyć wędkowanie. Dzisiaj złowiłem tylko dwa liny. No oprócz tego jeszcze dwa leszczyki, jednego okonia, jakieś tam wzdręgi, wiadomo, inne małe rybki. Ale przyszedł teraz wiatr, więc chyba nie ma co męczyć tego wędkowania. Płynę do domu i jak znajdę chwilę wieczorem, to może wrócę. Gdzie tata pływa? Co?
Tam daleko.
I co łowi?
Ryby.
A jakie ryby?
Moje.
Twoje ryby?
No.
Witam serdecznie, z tej strony Mateusz Cichocki w Widłach Trzech Rzek, a to już kolejny film. Jest poniedziałek, drugi tydzień urlopu, godzina po trzeciej kilka minut. No i znowu wybrałem się na liny, tylko teraz znowu w nowe nęcone miejsce. Miejsce jeszcze nie było obławiane, rybki się spławiają. Mam piękny wschód słońca, także gorąco zachęcam do oglądania. To jest właśnie to, łowienie w grążelach. Coś niesamowitego. Wschód słońca pośrodku wyspa. Ładny. No. O no, ładny, ten to ładny. Ładny, ładny. O, leszczyk. Kto by się spodziewał takiego leszcza w tych liściach? No, całkiem przyzwoity. Co to jest? Jest lin.
Jest. No ładny, ładny ten. O, całkiem, całkiem. Całkiem. A myślałem, że to wzdręga. Tylko podziubało, posunęło trochę w bok. Chciałem zdjęcie zrobić. Dobra, już temu to już zdjęć nie robimy. Taki całkiem ładny. O. No i dobra, kochani, złowiłem trzy liny, jest godzina dziewiąta. Dostałem jakiegoś wrednego uczulenia, mam zatkany nos, łzawią mi oczy, więc spadam. Odpocznę, prześpię się i wieczorem wrócę z powrotem połowić tych linów. Także do zobaczenia. No i dobra, jest godzina dziewiętnasta, zaczynam na nowo zasiadkę, trochę już w innym miejscu, które przez dwa dni nie było ruszane. No z dzisiaj z rana mi nie szło, bo generalnie byłem jakiś taki, nie wiem, może poweekendowy, w sensie taki, że po prostu no w weekend jednak piliśmy bimber, jedliśmy grilla, jakieś piwa. No i w poniedziałek z rana to byłem trochę zamulony, miałem słaby refleks. No ale teraz zaczynam i mam nadzieję, że pokażę klasę i złowię kilka linów przed wieczorem w dwie godziny. No miejscóweczka jest piękna, tak jak mówiłem. Ale jeszcze jedno, co chciałem powiedzieć, bo ktoś tutaj powiedział do mnie, że o, ty to łowisz w miejscach, które znasz, swoje jakieś prywatne jeziorka i w ogóle. A ja nęciłem dziesięć dni w miejscu, tak jak mi powiedziałeś, i nie złowiłem ryb. Kochani, no bo to nie jest tak, że zawsze się łowi tak, jak wam ktoś powie. Żeby łowić liny, to trzeba mieć swoje miejsce, trzeba znać jezioro, wiedzieć, że ono jest ciepłe, zarastające, że ma zatoczki z grążelami, a nie łowić byle gdzie, byle jak.
Zanim zaczniemy nęcić, warto wybadać sobie teren. Spytać się miejscowych wędkarzy, gdzie łowią liny, czy je łowili w ogóle. I potem w takim miejscu wygrabić sobie miejsce i próbować łowić ryby, a nie łowić tak trochę na chama, byle gdzie, byle jak. Naprawdę, to nie ma wielkiej filozofii. Nęcenie na grubo jest proste, ale też wymaga od nas po prostu no, jakiegoś pomyślenia przed tym nęceniem. Warto się naprawdę zapytać ludzi, gdzie, co i jak, a nie wpłynąć gdzieś pod trzciny na trzy metry, sypać grube ziarno i się dziwić, że nam biorą płotki i okazyjnie leszcze. Dobra, jest, spokojnie. No i jest, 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 jest. Miało go nie być. Już straciłem. Tylko nie spalił. Jest. O, jest, jest, ładny lin. A miało nie być. Oho, bardzo ładny nawet bym powiedział. Kurczę, statyw się prze... Dobra. Muszę się rozłączyć, bo statyw się poluzował i kamera się sama opuszcza. No ale widzicie, jaki ładny. I jest kolejny. Że ten najmniejszy. Najmniejszy, ale najsilniejszy chyba. Ech, jest. Nieźle. Trzy linki wpadły. Taki całkiem niezły. O, taki, taki, taki.
I czas się pożegnać z Mazurami. Na koniec wyjazdu czuję się jakoś źle, chyba będę chory. Przez to łowienie w deszczu, w taką zimną pogodę. Złowiłem dwadzieścia parę linów. No ale wypad był wart tego. Było naprawdę fajnie. Spływam do domu. No i to ostatni moment nad jeziorem Zendackim. Magiczna wyspa. Na chwilę obecną mam totalny przesyt wędkowania. Chyba z tydzień, z dziesięć dni wolnego od ryb, bo za dużo. Fajnie połowiłem, to powiem, że źle. No ale czasem trzeba odpocząć. Już mam dosyć. Naprawdę, <laughs> wierzcie mi.